Siemanko! Ciąg dalszy wymian, wymian kartami Champions League czternaście piętnaście. Jesteśmy na świeżo po otwieraniu giftboxa nordyckiego. Niestety no, poza fajną limitką nie trafiliśmy nic za bardzo szczególnego, a mamy tutaj fajną przesyłkę na poprawę humoru. Z tego co dobrze kojarzę, jest tam bardzo ciekawa karta z tej edycji. No i co, sobie otworzymy. Jest to przesyłeczka od Eryka. Erykox jakoś tak ma nick. Podam nick w opisie, przynajmniej się postaram. A zobaczymy, co przysłał nam Eryk. W... Mamy, mamy gratisy i mamy wymiany. Myślę, że wymiany zostawimy sobie na koniec, a zaczniemy od, e, od gratisów. Tak, nic chyba tutaj nie uszkodzę. To jest plakat tylko. Plakatów nie zbieram. Dobra. No i co? O, ładnie popakowane. Trzeba przyznać. I ciekawe karteczki tutaj mamy, no. Co nam tutaj popakował Eryk? I mamy tak. Rising Stara, e, którego, Rising Stara, którego nie kojarzę. No, Griezmanna mamy. Carvalho mamy, ale fajne karteczki. W bardzo dobrym stanie. Koke, Da Silva. Super przesyłka, bardzo fajna, naprawdę. One to watch. Zobaczcie, jakie fajne karteczki. Defensywów sporo. Niestety to są te, które mam akurat. Większość tutaj z tych kart mam, nawet jakaś bazówka Ramosa. Tutaj wpadła Sanchez i Rising Star. No, fajnie, fajnie, bardzo fajnie. Fajnie, cieszy mnie to, że stan kart jest bardzo zadowalający moją osobę. Tutaj z takich ciekawszych kart, zobaczcie, w top loaderku mamy Messiego na Messiego na masterze. Tutaj mamy eksperta, tylko co mu się tutaj stało? Tak dziwnie jakoś włożony. Dobra, jest ekspert Czech i piłeczka. Także to są gratisy. Jak na gratisy to naprawdę bardzo fajne karteczki. Dziękuję Ci, Eryku. A ja, a tutaj mamy, czekajcie. No, tak. To już jest wszystko.
I zobaczcie. Druga legenda w składzie, w pięknym stanie, jak widać. Naprawdę w bardzo fajnym stanie. Ach, żyletka, no żyleta. I to jest już druga legenda. Brakuje nam jeszcze tylko jednej, bo mamy już w ekipie mamy właśnie Rasha i mamy Eusebio. Super, naprawdę, naprawdę super. Bardzo Ci dziękuję, Eryku. Przepraszam Cię, że musiałeś troszeczkę się naczekać na otwarcie tej przesyłki, ale w poniedziałek wysyłam zwrotną, także bardzo Ci serdecznie dziękuję. No i do usłyszenia w takim bądź razie i zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.